Cześć, to ja Agnieszka. Są historie prawdziwe, są historie wymyślone, a pomiędzy nimi są takie historie, które może ktoś wymyślił, a może wydarzyły się naprawdę. Jedną z nich jest ta opowiedziana w książce Peleryna z piór. Ta historia opowiada o pewnym irlandzkim miasteczku, w którym co roku odbywa się wielki festyn, ale raz na sto lat w tym festynie biorą udział magiczne postaci, wróżki, fauni. W tym roku w organizacji festiwalu bierze udział pewien chłopiec, Brian. A ponieważ nie wszystko układa się dokładnie tak, jak zostało zaplanowane, w pewnym momencie król i królowa wróżek tak się denerwują, że zamieniają rodziców Briana w czaple. Chcecie dowiedzieć się, jak to się wszystko zaczęło? Posłuchajcie. Rozdział pierwszy. Idź po krowę! Powiedziałem im, że pójdę po tę głupią krowę. Siedzieliśmy wokół stołu w salonie domu Bellamorów, znajdującego się za ich sklepem, otoczeni wielkimi górami festiwalowego chleba, który Sheila i Bob piekli przez cały tydzień. Festiwalowy chleb był czarny jak sadza, smakował jak popiół i miał skórkę tak twardą, że można było sobie na niej połamać zęby. Gdy zaglądałem do kuchni przez drzwi, widziałem, że cała podłoga jest zastawiona brudnymi, otwartymi workami i dużymi tubkami. Worki były pełne ciemnych okruszków, których część pachniała jak torf, część jak pył węglowy, a część jakby była nie z tego świata. W tubkach kryły się melasa albo olej silnikowy. Takich składników używała Sheila. Świetnie, Brianie, odparł Bob, mąż Sheili. Bob zawsze reagował z entuzjazmem, gdy inni proponowali, że coś zrobią. Ha, a może weźmie ze sobą Dereka i Helen? Dodała mama, która zawsze miała w zanadrzu jakąś sugestię ułatwiającą życie wszystkim innym. Możecie stworzyć młodzieżowy podkomitet do spraw przyprowadzania krowy. Zrobię wam naklejki. O tak, świetny pomysł, rzuciła Helen, siostrzenica Boba i Sheili. Helen była wiecznie spięta i czujna. Bacznie obserwowała wszystko i wszystkich. Miała na sobie bryczesy, buty z cholewkami i kurtkę jeździecką. Ciągle chodziła na coś związanego z końmi albo z czegoś takiego wracała. Czasami nosi- odnosiłem wrażenie, że poświęca swój cenny czas i odrywa się od ważnych zajęć związanych z końmi, by się upewnić, że niewydarzeni prostacy wokół niej jeszcze wszystkiego nie popsuli. Zadarła nos, po czym spojrzała na Dereka i na mnie, jak na dwa leniwe kucyki, które trzeba wyprowadzić na spacer.
Dopilnuję, żeby wszystko odbyło się jak należy. I tym razem się udało, zadeklarowała. Otworzyłem usta, by zaprotestować. Wcześniej też się wszystko udawało. Zazwyczaj. Ale przerwało mi głośne peknięcie. Wolałbym odpiłować sobie nogę i zjeść ją na kolację, oświadczył Derek. Prszam. Rozwalił się na krześle niczym chuda smuga podłości w zielonym o rozmiar za dużym dresie. Ręce trzymał w kieszeniach, garbił się, a pod nosem nucił jakiś rapowy kawałek, jakby to było zaklęcie. Sheila i Bob zmusili go do współorganizowania festiwalu w ramach prac społecznych za kradzież roweru. Ukradł mój ukochany rower. I albo jeździł nim jak demon, albo przejechał po nim walcem, bo gdy go odzyskałem, rower do niczego się nie nadawał. Świetnie. W takim razie we troje pójdziecie do Pokrowy i spotkamy się na skwerze za pół godziny, powiedział tata. Tylko uważajcie na Mulki Dajna. A, tato! Ten to ma talent do mówienia nieodpowiednich rzeczy w nieodpowiednich chwilach. Sheila aż pisnęła i zacisnęła wargi z wyraźną dezaprobatą. Bob zbladł i przez mniej więcej dziesięć sekund kręcił głową na boki i zanim wrócił mu głos. Och nie, Gerardzie! Mruknął niemal szeptem. Nie wymawia jego imienia w przeddzień festiwalu. Jeśli cię usłyszy, przybędzie i cię znajdzie. Nigdy nie wymawia jego imienia. Przepraszam. Tata nieco się strapił. Jak wtedy, gdy opowiada naprawdę słaby żart. Zapomnijcie, że cokolwiek mówiłem. Wyglądam trochę jak mniejsza wersja taty. Tyle, że włosy ścinam na krótko i noszę luźne, workowate ubrania. Spodnie bojówki, o kilka rozmiarów za duże podkoszulki i ciasno zasznurowane glany. Podobno często marszczę brwi i powinienem częściej się uśmiechać. Sami spróbujcie się jednak częściej uśmiechać, gdy wszyscy wiecznie kręcą nosem na twój widok. Jakbyście się od tygodni nie myli, a przecież codziennie bierzecie prysznic. Spróbujcie mieszkać tu, gdzie my. Nie będziemy dłużej o tym rozmawiać, zadecydowała Sheila. Chcecie zjeść trochę chleba przed wyjściem? Nie byłem pewien, czy ma na myśli swój festiwalowy chleb, czy może zwyczajne pieczywo. Na wszelki wypadek wszyscy odmówiliśmy.
Mama, tata, Sheila i Bob tworzyli razem rozsądny, dorosły komitet organizacyjny festiwalu Knock Meltdown. Podczas gdy my, nieznośni mali dwunastolatkowie, zostaliśmy młodzieżowym podkomitetem do spraw przyprowadzania krowy. Rodzice Helen mieli za dużo rozumu, by się w to angażować. W okresie festiwalowym zazwyczaj wyjeżdżali na jakąś zagraniczną wycieczkę. W tym roku Helena postanowiła zostać z ciocią, wujkiem i kuzynem, żeby pomóc. Był to jej pierwszy festiwal. Bardzo się na niego cieszyła. Próbowałem ją ostrzec, ale mnie nie słuchała, a teraz wcisnęli mi ją i Dereka przy pierwszym poważnym zadaniu – łapaniu krowy. Letni festiwal Knock Meltdown miał się zacząć nazajutrz, a nie mogło się to odbyć bez krowy. Przez cały weekend krowa miała wędrować po wsi, żeby ludzie mogli zakładać, gdzie zrobi placek. Była to najpopularniejsza atrakcja festiwalu. W sumie była to jedyna choć trochę popularna atrakcja. Dlatego musieliśmy zdobyć krowę. Normalnie nie miałbym nic przeciwko temu. Łapanie krowy było prawdopodobnie jednym z najmniej okropnych festiwalowych zadań, nawet jeśli musiałem przejść przez osiedle widmowych świń, by to zrobić. Bardziej przeszkadzało mi to, że Derek i Helen pójdą ze mną. Pierwszą przeszkodą na naszej drodze okazało się znalezienie wyjścia z domu Bellamorów. Festiwalowy chleb Sheili i Boba leżał pod ścianami w stosach wysokich po uszy, a pomiędzy nimi znajdowało się tylko wąskie przejście, przez które musieliśmy przeciskać się bokiem. Bochenki piętrzyły się w każdym kącie i walały po podłodze niczym kule armatnie w zbrojowni. Widziałem je w korytarzu i na stopniach schodów i prowadzących na górę, w salonie, a także na stole i na blatach kuchni. Były ich setki. Pachniały ciepłą melasą, torfem i pyłem węglowym. Usłyszałem pikanie minutnika w piekarniku, gdy upiekła się kolejna partia. Sheila co roku uporem przygotowała ogromne ilości tego czegoś, by sprzedawać je na festiwalowym jarmarku. Był to jedyny dostępny tam towar. Tyle, że żaden bochenek nigdy się nie sprzedał. Na miejscowym wysypisku śmieci wyrosła natomiast ciemna i ponura góra chleba. Mama i tata próbowali taktownie przekonać Sheilę, że to marnotrawstwo, ale ich ignorowała. Na festiwalu od zawsze był chleb, mówiła. Jeśli na jarmarku w niedzielny poranek nie będzie mojego chleba, niektórzy się obrażą i zrobi się z tego kłopot. Możecie mi wierzyć. Bob zgadzał się z żoną i tyle. Chleb musiał być. Rozdział drugi. O kim mówimy, gdy mówimy o dobrym ludzie? Ale ten rozdział przeczytajcie już sami.